Wielu z Was zastanawia się, jak zainstalować DOS A pod P C Task. Na WinUAE wystarczy zamontować obraz dyskietki I M G w D F jeden i zmienić na trzy i pięć dziesiątych H D i tak samo zaznaczyć w P C równa się tasku.
Many of you wonder how to install DOS Pod P C Task. On WinUAE, just mount the I M G floppy image in D F one, and change to three point five inches H D and do the same in P C equals task.